Cześć dziewczyny! Dzisiaj spotykamy się, aby zrobić maseczkę, dzięki której poczujecie się naprawdę piękne. Przeniesiemy się trochę w świat relaksu, dlatego znajdźcie chwilę dla siebie, a naprawdę stworzymy coś, dzięki czemu Wasza skóra będzie gładka, piękna, jędrna, a Wy będziecie mega wypoczęte. Będziemy dzisiaj wykonywały maseczkę, którym głównym składnikiem będzie kakao. Natomiast będzie nam potrzebna łyżeczka zielonej herbaty, łyżeczka gorzkiego kakao, łyżeczka miodu i napar z wystudzonej zielonej herbaty. Miód stosowany był już w czasach starożytnych. Już Kleopatra uwielbiała kąpiele mleczno-miodowe. Miód zawiera enzymy i substancje przeciwbakteryjne oraz flawonoidy, które odpowiedzialne są za usuwanie wolnych rodników. Dlatego miód ma właściwości odmładzające, nawilżające i antybakteryjne. Kakao natomiast jest bogate w wapń, magnez, cynk, chrom, a przy okazji bardzo mocno pobudza krążenie, dzięki czemu odżywia skórę. Zielona herbata. Jej głównym bogactwem są polifenole, czyli związki organiczne, które mają działanie antyoksydacyjne. Dają sobie świetną radę z wolnymi rodnikami. Dlatego też zielona herbata ma działanie odmładzające i regenerujące. I z tak przyrządzoną maseczką biegniemy teraz do łazienki, nakładamy na twarz, wchodzimy do cieplutkiej kąpieli i relaksujemy się przy fajnej muzyce, przy blasku świec, z kieliszkiem czerwonego wina. Wasza skóra będzie w niebo wzięta i Wy poczujecie się lepiej. Także dziewczyny, miłego wieczoru!